Człowiek odwrócił się od Boga,
The life of God left man.
taka, taki pokój Boży i, poka- i, Bo, i Boże życie odeszło od człowieka.
And we received a new nature.
I jakby przyszła niewłaściwa ta zła natura.
A fallen nature. The first thing you see that they start to blame each other.
Upadła natura. I zaczęli, zaczęli obwiniać się nawzajem.
Fear came in.
Przyszedł strach, obawa.
Adam is blaming his wife, blaming God.
Adam zaczął obwiniać żonę i obwiniać Boga.
Not responsible for his life anymore.
Nie było, nie było odpowiedzialności takiej właściwej wobec.
Something really drastic happened in man's life.
Coś się wydarzyło w życiu tych ludzi.
It was terrible.
I to było tragiczne.
It was breaking the heart of God.
I to złamało też, czy dotknęło Bożego serca.
God had, God had to separate himself from man.
I Bóg został oddzielony od człowieka.
But we know that God had a plan.
Ale jakkolwiek my mamy świadomość, że Bóg miał plan.
And his plan was Jesus.
I tym planem jest Jezus Chrystus.
So Jesus had to leave everything in heaven to come down to this earth,
Jezus przyszedł z nieba na tą ziemię,
to die on the cross,
aby umrzeć na krzyżu
because of one reason.
z jednego i wyłącznie jednego powodu.
Man was lost.
Człowiek jest stracony, e, upadły
Man was fallen. And we couldn't save ourselves.
i nie może pomóc sobie samemu.
We were in a hopeless situation.
Nie ma, nie ma żadnej nadziei na tą sytuację.
We were just a big piece of flesh, all of us.
Nie...
We were just a big piece of flesh. Yes, we were just a big flesh.
Aha, jesteśmy po prostu, tak, jednym wielką cielesnością.
Living for ourselves.
Żyjemy, czy żyliśmy, czy człowiek żył dla siebie po prostu.
Because when man turned away from God, man became in the center himself.
I y, żyjąc daleko od Boga, nie jest w stanie sam sobie pomóc.
The flesh always put yourself in the center.
Y, cielesność jest jakby w samym, czy była w samym centrum człowieka.
And Jesus came because of that, to die for us on the cross.
I właśnie z tego powodu Jezus przyszedł z nieba i umarł na krzyżu.
Amen.
Amen.
And now when you are saved,
I teraz, kiedy On przyszedł i przyjęliśmy Go, jesteśmy zbawieni.
if you are saved, and I believe most of you are saved,
Jeżeli jesteś zbawiony, mam nadzieję, że jesteście zbawieni.
Jesus died because you couldn't save yourself.
Jezus zmarł dlatego, że ty nie mogłeś siebie sam zbawić.
He died because you were so terrible.
Yy, przyszedł i umarł dlatego, że byliśmy zgubieni.
But he forgave you your sins.
Ale jeżeli przebaczył ci twoje grzechy,
And he gave you new life.
to także w tym dał ci całkiem nowe życie.
Hallelujah.
Alleluja.
Amen. You have a life of God.
Amen. Mamy życie Boże.
But at the same time, the old man is still there.
Ale w tym samym czasie ta stara cielesność jeszcze może być w nas.
And for me, it took time to start to understand there is a fight inside of me.
I ja po jakimś czasie też się zorientowałem, że coś walczy we mnie.
Something in me want to follow God.
Coś, co jest, co jest przeciwne Bogu.
Something in me want to worship God. Something in me want to pray. Something in me want to read the Bible. Something in me want to do things for other people.
Coś mówi mi we mnie, żeby czytać Biblię, coś mówi we mnie, aby modlić się i żeby robić coś dla ludzi.
But something else inside of me don't want to pray.
Ale jest jeszcze coś innego we mnie, co nie chce się modlić, co nie chce czytać Biblii, co nie chce, abym żył dla innych.
Don't want to read the Bible. Don't want to live for other people. And that's my flesh.
I to jest moja cielesność.
And I have good news for you, or bad news for you. You also have a flesh.
Mam dobrą i złą wiadomość. Zła wiadomość jest taka, że zawsze jest cielesność w tobie.
And I thought in the beginning that, you know, God wanted me to change my flesh.
Ja myślałem wcześniej, czy na początku mojego nawrócenia, że Bóg uwolni mnie całkowicie z mojej cielesności.
Because I realized my flesh was not good.
Bo dlatego, że zrozumiałem i wiedziałem o tym, że moja cielesność nie jest dobra.
I thought it was not very holy.
I ja czasami miałem myśli, które nie były takie święte wcale.
I didn't think that was not so good. And I wanted to do things that was not so good.
I też robiłem pewne rzeczy, które wcale nie były aż takie dobre do końca.
So I thought God wanted to change the flesh.
Ja myślałem, Bóg chce albo zmieni całkowicie moją cielesność.
And I tried to change the flesh, but it was not very successful.
I ja próbowałem to, to wykończyć, czy zniszczyć tą moją cielesność, ale nie odnosiłem specjalnie sukcesu.
Until I realized what the Bible is saying about your flesh.
Ale zrozumiałem, czy zobaczyłem, co Biblia mówi na temat cielesności.
And I want to read some verses. I want to read many verses if we have time.
Będziemy czytać wiele wersetów, ale zaczniemy od pierwszego z nich.
We can go to Romans chapter eight
I najpierw zaczniemy od Rzymian, werset ósmy.
and read verse six to eight.
Od szóstego do ósmego.
Yes, you can read it, brother.
Okej. Al- Albowiem zamysł ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój.
Romans eight, six to eight.
Dlatego zamysł ciała jest wrogi Bogu, nie poddaje się bowiem zakonowi Bożemu, bo też nie może. Ci zaś, którzy są w ciele, Bogu podobać się nie mogą.
The carnal mind is enmity against God, and it cannot be, verse seven, it cannot submit to the law of God.
Mhm. Mhm. Dlatego zamysł ciała jest wrogi Bogu, nie poddaje się bowiem zakonowi Bożemu.
So those who are in the flesh, they cannot please God.
Nie poddaje się bowiem zakonowi Bożemu, bo też nie może.
If you look in chapter seven and verse, uh, eighteen, it says like this.
I w wersecie siódmym i osiemnastym, w rozdziale siódmym, osiemnastym wersecie
For I know that in me, that is in my flesh, does nothing good dwells.
apostoł Paweł pisze: wiemy tedy, że nie mieszka we mnie to, co jest, to jest w ciele moim dobro.
That's very good news.
I to jest, no, taka sobie wiadomość, tak?
In you, in your flesh, there's nothing good.
W twoim ciele nie mieszka zawsze dobro.
If you go to Galatians chapter five, Galatians chapter five,
Galacjan, piąty rozdział.
Galatians piąty rozdział.
Yes, chapter five.
You speak good Polish, brother.
Thank you. <laughs>
From verse sixteen,
I wers szesnaście.
I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh.
Mówię więc, według ducha postępujcie, a nie będziecie pobłażali żądzy cielesnej.
For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And those are,
Gdyż ciało pożąda przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału.
those are contrary to one another, so that you cannot do the things which you wish.
A te są sobie przeciwne, abyście nie czynili tego, co chcecie.
So your spirit and your flesh are in constant fight.
I tak naprawdę w duchu, w twoim ciele cały czas jest pewien konflikt i walka.
Religion is always in your flesh.
Religijność czy religia to jest po prostu tylko cielesność.
We try to save ourselves. We try to be good, to be accepted by God.
To jest coś w tym rodzaju, jakbyśmy chcieli zbawić siebie sami, czy pomóc sobie samemu.
But the Bible said, you know, the flesh can never please God.
Ale tak naprawdę Biblia o tym mówi, że cielesność nie może podobać się Bogu.
Jesus died because of your flesh.
Jezus zmarł z powodu właśnie naszej, naszej cielesności.
He hates your flesh.
I On nienawidzi naszej cielesności.
In your flesh, there's nothing good.
Dlatego, że nasza cielesność, czy działanie w naszym ciele to nic dobrego.
You know, you can take the, the, the worst person in Poland, maybe the biggest mafia leader.
Ty możesz, czy mógłbyś być najgorszym człowiekiem w Polsce, jakąś, jakimś szefem mafii na przykład.
Maybe killing a lot of people, stealing a lot of, you know, money, selling drugs,
Kradł, mógłbyś kraść, czy, czy, czy też zabić ludzi, czy zabijać ludzi i też rozprowadzać narkotyki.
maybe abusing women and you know, doing crazy things.
Robić różne rzeczy z kobietami, szalone absolutnie.
You know, living in the flesh.
Życie według ciała.
Then you take your wonderful pastor.
I nagle spotykasz jednego pastora.
Now he's the bishop of this area, Bishop Trybek.
On jest prezbiterem w tym regionie.
And you look at Bishop Trybek's flesh.
I patrzysz na, na ciało tego, tego człowieka
You think his flesh is very nice.
i mówisz, o, jego ciało jest bardzo ładne.
It's not.
Ale to nie jest prawda.
His flesh is not better than this mafia leader's flesh.
Tak naprawdę to cielesność jednego i drugiego jest niczym wielkim się nie różni.
So you're speaking against my pastor now.
Ale ktoś nagle może pomyśleć, że ty mówisz przeciwko mojemu pastorowi teraz.
Okay, we take Micael Lundin instead then.
E,
Michael's flesh. We take Michael instead.
tak, albo powiedzmy zamieńmy to, że to jest Michaela cielesność.
My flesh is not more holy than this mafia leader's flesh.
I prawda jest taka, że moja cielesność wcale nie jest świętsza czy lepsza od cielesności jakiegoś lidera mafijnego.
My flesh can never please God.
Tak naprawdę moja cielesność, jakakolwiek by ona nie była, nie może się podobać Bogu.
My flesh caused Jesus Christ to die on the cross.
Dlatego, że z powodu mojej cielesności właśnie Jezus Chrystus umarł na krzyżu.
Amen.
Amen?
So Jesus died to get rid of the flesh in my life.
Jezus umarł właśnie, aby zmienić tą cielesność w moim życiu.
And he gave me a new life.
I dał mi całkiem nowe życie.
But many people are living the new life through the flesh.
Ale wielu ludzi żyje nowym życiem w cielesności.
But we're supposed to crucify the flesh.
A inna, my powinniśmy ukrzyżować, czy zmienić swoją cielesność.
I used to take the picture of a pig. I think I maybe did it sometime here before, but it doesn't matter.
On ma taką zawsze, czy bardzo chętnie używa takiej, takiego obrazu o pewnej